Puścić, bo na słuchawkach mam.
Nie, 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 ale no to ty puszczałeś przed chwilą, słychać było wyraźnie.
No tylko, że z tego, z yy, Fubara to mogę puścić na inny, wiesz, sterownik.
No daj pa parowoz, parowoz. Zdrawstwuj ten Biedronka i Lidl, ale to
Oni mają Dragona, cholera jasna.
Parowoz.
Właśnie, ja go też zauważyłem, to się przeraziłem.
Przez V.
No kurwa, no strach się bać, nie? Szugun, widzieliście takie rzeczy?
Jakie?
No to chodź.
M czterdzieści siedem.
Ojej, jaka szkoda, że to nie działa.
Jak nie działa, działa?
Cała Okrężna w pizdu.
Zegarki same się nie ściągną.
M czterdzieści siedem Dragon?
No właśnie.
Co z tym parowozem?
Czekaj, pracuję nad...
Znalazłeś?
Nie.
Na YouTube wpisz.
A, bo on na RedTube wpisał, dlatego nie znalazł.
Granat, granat, granat.
Biedronka, tak?
Tak.
To na postrach.
Tak, dokładnie.
Nie straszcie z tym granatem, bo jeden raz tak zgubił. Bez zawleczki.
A tam Jules jest dobry od granatów.
Czy tutaj któryś z drużyny jest Bako? Czy to nie tutaj?
Ja jestem Czugun.
Bako,
Bako tu powinien być.
Bako Niżej.
Bako stoi przy krzaku tam na południu, sto osiemdziesiąt. Obserwuję bacznie.
My name is Ko.
Okej, dalej do siedem wracajcie.
Bako. Nie.
Nie patrzcie na niego, może on w tym krzaczku się załatwia.
Nie dam rady, czekaj.
My name is Gun. Shugun.
Mhm.
sto pięćdziesiąt.
Tak, oczekujemy nas w punkcie siedem. Tam zróbcie sobie jeszcze jedną przerwę i ruszymy do ostatniej anteny.
Trochę to jak Thompson wygląda. Ten kałach tutaj.
Może wyłazić z tego foba, chyba że potrzebujecie coś sobie dobrać. A Moskwa przyjęła, w razie czego dobierzcie sobie medykamenty oraz amunicję.
No faktycznie.
Ciekawe czemu się da ukraść okulary.
Czemu gorąco w oczy? Oczy go piekło.
W takim miejscu.
Cino.
Co?
Bako się tu
Chcesz kupić Dragunowa, bo ja tego nie chcę?
Coś mnie ładnie tu obraca.
Bierę. <laughs> Bako.
Ktoś mnie obraca bez mojej wiedzy.
Uwaga, nasi idą. Trzymać kierunki, mam wszystko.
Zapomniałem, że tabelki.
Ale masz amunicję przeciwpancerną, także ruszamy.
Moja dziewczynka, a właściwie mój chłopiec, ale chuj dziewczynka.
Spotkanie po latach.
Eee, ale ty mi jeszcze Wektora oddaj. Tylko strasznie. No
Maro, co to?
To nie ja.
O, słuchajcie tego.
Ten krzak, gra.
No to Bako.
Dobra, to dziwnie wygląda, nie rób tak, proszę.
Teraz czekaj, Wektora przyjechałem.
Ekspekto patronum czy coś. Okej, wracają spacerkiem ładnie. No. Niech ci Bóg w wódce wynagrodzi.
Dobra, Bako, przywitaj ich piosenką.
Proszę cię bardzo.
W iście rosyjskim stylu.
Gdzie, bo szukam z dziewiątej kompanii soundtracka.
To dawaj, bo już idą nasi.
Puść Katiuszę na szybko.
No, szybko, szybko, dawaj, dawaj, dawaj.
Ale mnie cały chuj.
Jop, twoju mać, my kulturny naród.
Puść coś, Maro.
Hmm.
Maro, będziesz sławny, jak puścisz.
Na jednej nóżce. To rozkaz.
Okej, Dimitri, tworzymy linię, kierunek zachodni.
Okej.
Maro, jak nie puścisz, to cię zabiorę
Dobra, już będziemy
Gdzie jest Anna?
karabin.
Jest to Anna? Nie jest Anny.
Dowódca Dimitri melduje na rozkaz. Anna tam, jeszcze sra w fobie.
Mhm, dobrze. Znam ich stranie, bo mi piją po kątach.
No Dimitri, miała być linia w tamtym punkcie, gdzie powiedziałem, na kierunek zachodni. Czy nie, nie rozumiecie, czy ja?
To o to chodziło?
No, to jest na zachód.
Ale w tamtym punkcie, gdzie byliśmy pięć minut temu.
Słabo słychać.
Raz to Rosjanie.
No.
Rozumiem, że bez strat zaszło dojście do anteny.
No, bez strat. Mirek tylko
Zajebiście.
Słyszycie?
jak panienka, ale poza tym nic.
Tak.
Okej, dobra.
Halo, halo.
Czekamy jeszcze na Annę i będziemy ruszać.
Jeszcze?
Tak, do ostatniej anteny i to będzie też dwupunktowy, w sumie trzy o, przemieszczanie. I raczej nie powinniśmy napotkać na wroga.
Biegnie Anna.
Cino?
Ham.
Słychać było coś?
Okej, o osiem i o dziewięć.
Mamy ogień chyba z północy.
Uwaga, do ruszamy snajpera, nie wychylać się.
Ktoś chuja widzi?
Kapitalistyczną świnię.
Widać.
Gdzie?
Snajpera, nie pierdolcie.
Strzela bardzo daleko.
Gdzie macie snajpera?
Było tak
Na sześćdziesiąt pięć bardzo daleko.
No przydaj się.
Jebaniec, kurwa, na skale
Na skałach siedzi, no.
Widzimy snajpera na kierunku sześćdziesiąt pięć. Właśnie, tam, tam na skałach.
sześćdziesiąt pięć.
Dostał, dostał.
Kurwa, wodny chyba dostał.
Leży, skurwysyn.
Kurwa, wodny.
Dmitrij Wodny wam zginął dowódca.
Gdzie jest Wodny?
Przejmijcie ktoś.
Fuck.
Swoją drogą to nie tam było.
Eee, to nasi?
sześćset trzydzieści metrów.
Ale, ale
Tam kurwa. Axel.
To nasze wciska?
To kurwa ze strzelby strzela?
Kurwa nie!
Co to u nas?
Z pistoletu!
No, zaraz mu strzelę łeb.
Axel.
Szeregowy Axel. Słońce przygrzało? Bez przesady. Co z tym snajperem?
Zabijcie, dowódca Anna, możemy podciągnąć sprawę.
Tak, potwierdzam, ten snajper tam na tej górze zabity.
Tam na górce sobie leżał i sobie zmarł.
Na sześćdziesiąt pięć leży na skałach.
Jak w jednym momencie poleciał
Ej.
Ale dobrze ktoś strzelił, nie no.
gości.
Tak.
W ogóle, w ogóle płonące ciężarówki to chyba moja akurat.
Straciliśmy wodnego niestety. Kurwa.
Coraz więcej strat.
A to było chore.
Bruda fata, a na takiej odległości walił, jak cholera.
Znaczy to był bardzo chory pomysł, bo wszyscy w nie napierdalali, a tam kontakty chodziły dalej.
dwieście sztuk osoby.
A, mamy po dwie straty we wszystkich drużynach już prawie.
No.
Ja dwie głupie... Melduję posłusznie, że Czugun ma dwie głupie straty.
Co to kurwa tam kurwa jest?
Chyba tam
No, czugun tam. Kurwa.
Gdzie?
Miło.
Słucham.
Blokujcie broń.
Nie, nie, myślałem, że
Borys, meldujcie mi się po kolei.
Nadawać, a to krzak wystaje zza tego, za wzgórza.
Drób całe zdrowie.
Tutaj niżej, niżej o, o wiele niż wzgórze, nie?
Nic nie słyszę.
Przed tymi pojazdami się paliły, tam był dym. Biały.
Anna, będziemy ruszać dalej.
Tak rozumiem.
Przyjęła narusza.
Pozostałe drużyny ruszamy.
Anna za mną.
Czułem się.
No ruszamy, Borys.
Skupić obserwację na kierunku pojazdu płonącego.
Czugun ruszamy!
Gdzie jest?
Wszyscy są? Bako jest.
Tak jest.
Gdzie jest? O, tutaj jest.
Jest zdanie, jest zdania.
Ja na was czekam za. Już wiem, że jak zawsze na końcu. Jak nie pogaszę.
No
No
Gdzie jest wodny?
Anna, biegniecie w złym kierunku, na północy jest ścieżka właściwa.
Nie żyje. Snajper go zdjął.
Przepraszam.
No, teraz normalnie nie już jak zrobiliśmy.
Aha, teraz byśmy na minę wdepli. Dawaj, dawaj.
Tu, tutaj niby stop.
Dobra, Anna za mną.
Ja, na północ.
Kurwa.
Uwaga, zmiana kierunku na północ.
A ja już się bałem.
Ale się
No, idziemy, idziemy.
Ktoś się na minę wjebie zaraz.
Panie kapitanie, może zwolnimy, jako mamy iść ostatni.
Ktoś się wpierdoli.
Jak nie?
Tak, tak, czołgą idzie ostatni.
Będzie mina.
Axel będzie disconnected.
Że trochę dalej od siebie.
Jak pierdolnie, to ci nie pomoże.
Idźcie po śladach.
Step by step.
To tam został przy skale jeszcze.
Gdzie?
O, tu biegnie. Teraz. Bako.
Tutaj to są te z wąsami miny?
No, patrzyłem tam jeszcze po tych ciężarówkach.
Nie widać ziemi.